Będzie tak, będzie zajebiście, jak GOnsior zrobi remont, to padną wszystkie liście.
Dobra, grunt wysechł. Teraz sobie tą płytę przykręcę. O kurwa, to całe chodzi. Mam nadzieję, że uda się to jakoś rozsądnie przykręcić. No, cała. Może w ogóle nie była przykręcona. Teraz zobaczymy. O co tu chodzi? Kręta zwykłego o, do gipsu. Gips drewno. Zobaczymy, kurde. No dobra. No to kurwa, ta, be-, ta tabelka chodzi. To będzie chodzić, ale dobra. Dlatego to może listwa dana była. Ale jest... Na pewno złapała do tej belki tam. Szpachluje się, taśmą się zakry-, zaklei. Parę, parę miesięcy wytrzyma.
Standardy muszą być zachowane.
Dobrze, że łapią te wkręty. Może, że to nie trzyma, kurde. Całe ludzie. Ta siat ma taką grubszą siatkę. Taśmę grubszą. Może coś będzie amortyzować, zobaczymy. Jak nie, to tam się z powrotem listwę naczepi. O. Też będzie git. Ważniejsze, że ła-, że jest tam belka jakaś i łapie. To jest ważne. A to kurwa. Dobra. Coś tam weszło. U góry jeszcze ze cztery. Wkręty. Wtedy się to przeszpachluje. To będzie schło ze trzy dni.
W sumie tak.
Jeszcze ze dwa przykręcę i w dupie.
W dupie mam, a jak?
O! Doszło. Dobra, chuj tam.
No panie, jak to chuj tam?
No jest taka powło-, powłoka widać. Oj, się nie sypie. Dobrze, że ten grunt dałem. Ładnie złapał. Skleił to wszystko. Tu. Może tą płytę też przykręcę.
Tu się trzyma. Tu też wygląda dobrze. Tu może w miejscu coś się rusza, ale... Dobra. Zaraz szybko przyszpachluję to, żeby to schło. Już tu będzie taka grubsza warstwa. Tu powciąga grubo. I dalej będę działał. Najpierw sobie to przyszpachluję lekko. Szpachel gotowy mam. Z tamtego pokoju zostało mi od cholery. To już zaczyna rdzewieć. Bardzo dobra jakość. Może wymieszać, chociaż to i tak jest pierwsza warstwa. Taka grubsza, także spokojnie. No dobra. Może najpierw ten druk zatrę. Trochę. Najpierw te grubsze, a później sobie wyrównam na samym końcu, jak to podeschnie. Żeby było płasko. Futryna to będzie mnie wkurzać tylko. Dobra, nie ma co dokładnie tego robić. To jest pierwsza warstwa. Chodzi o to, żeby on powchodził w te szpary tu. Ten szpachel. Dawaj grubo, pan. La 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 la, jaki uskok, ja pierdylam. No dobra, nikt nie będzie strzelał. O, tu jest najlepsza dziura. Jest ta gruba.
Ze trzy albo cztery warstwy. Jest za drzwiami. Nic tu nie będzie wisieć. Że elegancko będzie. Dobra, tak se jadę. O, jak widać, gdzieniegdzie są takie bąble. Sobie po prostu powycinam. Powycinam. Zaszpachluję taką warstwę, pociągnę grubą. Wtedy to wszystko ładnie się schowa. Będzie płasko. Prawie płasko, ale będzie lepiej.
Niewiele lepiej. Ale? Ale lepiej.
Tak robiłem, także będzie git. O, luźne jest. Ładnie wyjąć. O. Później się to przetrze ładnie. Będzie git.
A jak?
Tu jest taki większy. No nie wszystkie, przecież nie będę się tutaj... To po niektóre. O, widać było, że luźne, o. Dobra. Nad drzwiami, tu jest, tam jeszcze jest po całości, muszę wyciąć. Tu jeszcze będzie nad drzwiami. Dosyć mocno jest, widzę. O. Pięknie. O. Zacznę szpachlować. Będę musiał jechać po szpachel, mi zabrakło. Dobra. Jeszcze tam wytnę. Przeszlifuję te ściany i zacznę szpachlować. Dobra. Sobie to wszystko powycinałem. Gdzieniegdzie było trochę więcej, gdzieniegdzie mniej. Wygląda to już w miarę dobrze. Teraz przeszlifuję sobie te wszystkie po gwoździach, po wkrętach, ślady, jakieś nierówności. Te środki trochę też. Papierem osiemdziesiąt. Myślę, że dobry będzie, bo tu są te tapety. To za mocnego nie ma co brać papieru.
Trochę tą szczotą na kiju, a trochę ręczną. Tak jak tutaj te środki, bo to... O! Te zadziory takie. Hmm, ładnie idzie dosyć. Płasko jest w miarę. Może maskę założę, bo to kurde. Sufit w miarę dobrze wygląda. Kurde. Stoisz ty chuj, czy nie stoisz?
Wszyscy stoją jak chuje.
Będzie, będzie zajebiście, jak GonSio zrobi remont, to padną wszystkie liście. Będzie tam, będzie zajebiście, będzie zajebiście.